Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku serii Mierzymy. Dzisiaj zapraszam Was na haul ubraniowy z H&M. Mam tutaj dużo jeszcze letnich ubrań o fajnych składach, ale także już nieco takich przejściowych rzeczy, trochę dzianinki, ale nie są to jeszcze, wiecie, takie proper ciepłe rzeczy, ponieważ jeszcze jesiennej kolekcji tak naprawdę w sklepach nie ma. Jak zawsze linki do wszystkich rzeczy znajdziecie na dole w opisie, tam też znajdziecie moje wymiary, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. A jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki z serii Mierzymy pojawiają się raz bądź dwa razy w tygodniu, także żeby nie ominąć nowych filmów, koniecznie zasubskrybuj kanał. Słuchajcie, ja zacznę tutaj od tej sukienki, która mi się spodobała ze względu właśnie na tą czarną lamówkę. Już się śmiałam w jednym odcinku, że jak tylko widzę jakiekolwiek czarne lamówki właśnie w ubraniach, czy to w bieli, czy w kremie, no to od razu wpadają do koszyka, ponieważ bardzo mi się po prostu taki element podoba. Tutaj ta sukienka kosztuje 148 zł, nie jest najlepszego składu ze względu na to, że ona ma 22% wiskozy, reszta to połączenie poliestru i poliamidu, więc wypada raczej po tej gorszej stronie. Zazwyczaj jeśli chodzi o dzianinę, to wybieram te składy, które mają w 70% wiskozę i domieszki właśnie poliamidu, a nie na odwrót. Występuje w tej wersji kolorystycznej, ale także w całkowicie czarnej wersji, ale też w czarno-białe paski, zarówno w tej wersji bardziej czarnej i też bardziej <laughs> białej. Rozmiar, jaki wybrałam tutaj dla siebie, to L, tak żeby mieć pewność, że tutaj po prostu będzie ładnie wyglądała na mojej sylwetce. Jest na takich szerszych ramionczkach zaokrąglony dekolt i tutaj z przodu jest taka grzeczna, z tyłu jest nieco bardziej taka odkrywająca. Mamy tutaj taki większy dekolt. Wydaje mi się, że śmiało można by było tę sukienkę nosić zarówno, wiecie, tak, jak i tył naprzód, ze względu na to, że tutaj, wiecie, jest całkowicie prosto, to jest materiał, który się rozciąga, wtedy po odwróceniu na pewno ten dekolt będzie po prostu głębszy. Wydaje mi się, że też fajnie będzie wyglądała. Tutaj, jak widzicie, bardzo ładnie opływa sylwetkę. Jest to sukienka dopasowana, więc też będzie podkreślała wystające części, tak jak wystający brzuch w moim przypadku. No, ale spójrzcie tylko, jak w pośladkach bardzo ładnie wygląda. Troszeczkę podkreśla celulit tutaj w tym miejscu. I tu, jak widzicie, się rozchodzi. Mam tutaj dwa szwy, jest dołączony dodatkowy materiał, czyli nie jest, wiecie, tutaj taka dopasowana, dopasowana, tylko rozchodzi się w tym dole, ale bardzo ładnie się to układa. Nie ma nigdzie nadmiaru materiału, jest fajna długość. Druga propozycja, jaką zamówiłam, także jest z dzianiny w przepięknym burgundowym kolorze, kosztuje 128 zł i tutaj mamy wspomniany ulubiony skład, jeśli chodzi o dzianinę, czyli 70 wiskozy, 30 poliamidu. Na sobie mam tutaj rozmiar L i wybrałam burgund, ponieważ moim zdaniem ten odcień idealnie do mnie pasuje, ale dostępna jest także czarna wersja. Jest to sukienka bez ramionczek, więc możemy ją nosić albo bez biustonosza i ja ją w ten sposób w tym momencie mierzę, albo z bardotką i sprawdzony model wstawię Wam na dole w opisie, którą możemy nosić bez ramionczek i bardzo dobrze trzyma mój biust. Tutaj góra jest zabezpieczona Silikonem, a z tyłu jest taka mocniejsza krawędź, jakby w swetrach czasami jest i trzyma się wszystko dobrze w jednym miejscu, jestem tego pewna. No i tutaj możecie zobaczyć, że sylwetka jest ładnie podkreślona. Tutaj talia troszeczkę jest zarysowana, nie jakoś bardzo mocno, ponieważ mam tutaj lekki luz właśnie w talii, w szczególności z tyłu, ale jak widzicie, krągłości są podkreślone i następnie jest taki lekki luz na dole. No moim zdaniem wygląda przepięknie. Tutaj też brzuch jest troszeczkę podkreślony, ale nie rzuca się to jakoś bardzo mocno w oczy. Co się rzuca w oczy, to właśnie ten nadmiar materiału, o którym mówiłam. Mogę sobie troszeczkę tę sukienkę podściągnąć, ale zrobię kilka kroków i już, wiecie, idzie ku dołowi. To jest po prostu zbyt dużo materiału. Wzięłam L-kę dla pewności, żeby, wiecie, była dobra, ale tak naprawdę jeśli chodzi o góry z takiego materiału, to zawsze biorę M-ki, ponieważ one wtedy lepiej przylegają do mojej skóry. No i tutaj jest bardzo dużo miejsca, więc jeśli lubicie takie bardzo dobre dopasowanie, nie chcecie, żeby nigdzie ten materiał odstawał, no to weźcie jeden rozmiar mniejszy niż normalnie nosicie ten model. Z tego samego materiału zamówiłam także komplet dzianinowy, z tą różnicą, że tutaj jest to gładki materiał, gdzie sukienka była bardziej prążkowana. Jeśli chodzi o górę, kosztuje 70 zł. Jest to top, który ma tutaj takie ozdobne złote guziki. Zamówiłam go w rozmiarze M i dostępny jest w kilku kolorach. Jest dostępny w zieleni, w bieli, takiej bieli złamanej kremem oraz biało-czarnej w paski. Ja tutaj postawiłam na burgund, ale wydaje mi się, że każda wersja też fajnie by wyglądała do tej spódnicy. I jeśli chodzi o rozmiar, naprawdę bardzo mi pasuje. Zaznaczę tylko tutaj, że ten rękaw jest taki bardzo dopasowany i tutaj czuję po prostu krawędź, więc nie jest to coś, co by było jakieś nadmiernie wygodne dla mnie, ale tutaj widzicie, wszędzie jest ładnie dopasowany. Ten top przepięknie wygląda w biuście, mimo braku biustonosza w tym momencie. No jak widzicie, tutaj z tyłu praktycznie mi materiał nie odstaje. No ale właśnie w związku z tym tutaj dopasowaniem pod pachą, no to nie jest to coś, co bym zostawiła w szafie, ale jestem zakochana, słuchajcie, w tej spódnicy, ponieważ to ona robi robotę. No jakby połączenie tych dwóch rzeczy sprawia, że pięknie jest sylwetka podkreślona, jest rozkloszowana, tutaj zakrywa mi spódnica wystający brzuch, jednocześnie troszeczkę pośladki są podkreślone. Spódnica kosztuje 110 zł, występuje w tej wersji tej bieli złamanej kremem, czyli możemy skompletować dwa takie, wiecie, pełne zestawy lub połączyć z innymi. Ładny trzyma kształt, ponieważ jest takiej grubszej tkaniny. To jest dalej ta wiskoza z poliamidem, 70% wiskozy. No, naprawdę bardzo ładnie się układa. To jest coś, co chętnie bym zostawiła w szafie, ale zastanawiam się nad rozmiarem, ponieważ tutaj ta L-ka, którą mam na sobie, jest taka luźna, jakby trzyma się w jednym miejscu w tym momencie, co prawda, ale mam wrażenie, że ten pas w ogóle nie trzyma, tylko bardziej ten materiał, który jest poniżej, a tutaj, że nawet troszeczkę odstaje.
Więc zastanawiam się, czy mniejszy rozmiar, który byłby bardziej dopasowany tutaj w talii, nie byłby za bardzo też dopasowany w brzuchu, przez co by tutaj sytuacja była bardziej podkreślona. Zastanowię się, już zobaczę, może dla porównania zmierzę, ponieważ to jest zdecydowanie mój kolor. I też ta spódnica ze względu na skład, na grubość, moim zdaniem będzie odpowiednia tak naprawdę na każdą porę roku. Może nie na jakiś konkretny upał, ze względu na to, że mimo, że jest to oddychająca tkanina, no to jest jej dosyć dużo, jest to ciemny kolor, więc może się, wiecie, bardziej nagrzewać, ale będzie fajna na jesień, na zimę jak najbardziej. Także to jest coś, co chętnie bym zostawiła w szafie. Tutaj cały czarny outfit. Na taki top aktualnie choruję i jeśli macie jakieś namiary, gdzie taki znajdę, to dawajcie znać, ponieważ muszę zmierzyć kilka różnych. Ten niestety rozmiarowo mi tutaj nie pasuje i mógłbym mieć lepszą podszewkę, ponieważ ogólnie obie te rzeczy wykonane są z lnu z wiskozą pół na pół. No a niestety w topie jest tutaj poliestrowa podszewka. Top kosztuje 165 zł. Mam tutaj na sobie rozmiar 40. Online widzę, że całkowicie się wyprzedał, więc nie tylko ja choruję na coś takiego, ale może znajdziecie jeszcze stacjonarnie. Co mogę Wam powiedzieć, to na pewno jest zaniżona rozmiarówka, w szczególności tutaj w biuście mam spłaszczony biust, widzę to tutaj z góry, ale ogólnie ciężko było bardzo, bardzo go dopiąć. Tutaj wszędzie tak naprawdę sytuacja jest ściśnięta, no i widać jakieś tam fałdeczki, to nie idzie tak gładko, jak powinien ten top iść. Fajnie się rozchodzi, guziki są tylko tak naprawdę do wysokości pępka, później się rozchodzi. Góra jest tutaj całkowicie zabezpieczona silikonem i ze względu na to, że jest to jednak troszeczkę zbyt mały rozmiar, bym powiedziała, że tak naprawdę, wiecie, o pół rozmiaru, no to wszystko się bardzo <laughs> dobrze trzyma, ale nie wiem, jak to wyglądałaby sytuacja, gdybym na przykład miała rozmiar większy, który lepiej by leżał tutaj w biuście. Spodnie są z tego samego materiału, są one z wysokim stanem i są to wide legi, jak możecie zobaczyć, które naprawdę dosyć dobrze leżą. Kosztują 245 zł. Na sobie mam tutaj rozmiar 44, a to dlatego, że właśnie ten rozmiar noszę w H&M w takich materiałowych spodniach. No i leżą perfekt. Tutaj są dopasowane w talii idealnie, nigdzie mi nie odstają. Następnie są po prostu luźne. Tutaj jakby jest tylko dopasowana sytuacja na górze ud, ponieważ ja mam jednak troszeczkę bardziej rozbudowane te uda, przez co też jest podkreślony brzuch. Jeśli macie mniejsze krągłości, raczej ten materiał będzie u Was szedł tak na równo i nie będzie tutaj tej strefy podkreślał. W pośladkach wyglądają bardzo ładnie, z tyłu jak widzicie nie ma zbyt dużo materiału, są luźne, ale nie jest to jakaś duża szerokość i ładnie się układają ogólnie, mają też fajną długość, więc to jest coś, na co warto zwrócić uwagę zdecydowanie. Mam teraz na sobie przepiękną spódniczkę z wiskozy, która kosztuje 80 zł. Występuje w kilku wersjach. Ja zamówiłam w czarnej, w takie kremowe kwiaty i są tutaj drobniutkie elementy zieleni oraz błękitu, ale praktycznie tego nie widać. Zamówiłam tutaj rozmiar 42 i szczerze tutaj ta rozmiarówka wypada Na mniejszą niż w większości sklepów. Jakby zazwyczaj z takich wiskozowych spódniczek zamawiam rozmiar 40 mi pasuje, a tutaj te 42 jest na styk i troszeczkę jest podkreślony brzuch w tej sukience, jak możecie zobaczyć, ponieważ jest po prostu taka dopasowana. Wydaje mi się, że lepiej by wyglądała, jakby była luźna, ale jak możecie zobaczyć, jak stoję przodem, to pięknie podkreśla tutaj sylwetkę, ma ładne wycięcie, też super długość, także ogólnie mogę Wam jak najbardziej polecić. Na górze t-shirt jest to model, który jest idealny dla osób, które lubią rzeczy wsadzać pod spodnie, spódniczki, czy też lubią po prostu podkreślać talię, ponieważ on jest taliowany, jest zwężony tutaj w dolnej części. Kosztuje 40 zł, na sobie mam rozmiar M, jest wykonany ze 100% bawełny. Jeśli chodzi o dobór kolorystyczny, to mamy tutaj zarówno białą, czarną, jak i także zieloną wersję, więc nie ma jakiegoś bardzo dużego wyboru, ale te dwa podstawowe kolory są. Rękawy moim zdaniem tutaj wypadają super, są takie sterczące, dłuższe, ładnie to wygląda. Tutaj jakby kształt mi się podoba, ponieważ są podkreślone ramiona, są tutaj poduszki i mimo tego, że faktycznie ten materiał jest taki grubszy, sztywniejszy, no to niestety je widać, ponieważ są białe, więc troszeczkę się rzucają tutaj w oczy. Gdyby kolorystycznie nie odstawały, no to byłoby super, ponieważ faktycznie te ramiona są ładnie podkreślone, ale niestety tutaj ten kolor rzuca się w oczy i nie wygląda to dobrze, więc jest to raczej element, który radziłabym wyciąć po prostu z tego topu. O ile mi się tutaj kształt podoba, tak jednak to zwężenie jest tutaj z takim jakby wycięciem materiału. No i przez to po prostu to mi wszystko zaburza i nie podoba mi się, jak to wygląda. Jakby można, wydaje mi się, że to by było zrobić lepiej. Bardzo chętnie dodałabym taki właśnie top do swojej kolekcji, ale jakby był po prostu taki z bardziej elastycznej tkaniny i dopasowany tutaj po prostu. Ten top praktycznie nie jest elastyczny w ogóle, ponieważ jest 100% bawełna, no i nie rozciąga się praktycznie wcale. Ten top bardzo spodobał mi się na stronie. Wykonana jest z lnu i bawełny pół na pół i kosztuje 110 zł. Występuje w tej wersji kolorystycznej, ale także po prostu gładkiej, beżowej. Tutaj mamy połączenie kremu z taką oliwkową zielenią i moim zdaniem wygląda to pięknie. Mam na sobie tutaj rozmiar L i ma, jak widzicie, dekolt w kształcie litery V. Są tutaj guziki, też wiązanie pod spodem i takie luźne, luźne, rozszerzające się rękawy. Moim zdaniem mógłby troszeczkę lepiej podkreślać sylwetkę, czy mieć głębszy dekolt, ale w takiej wersji też wygląda super. Mi się wydaje, że na lato to będzie świetna sprawa. Mamy tutaj zakryte ramiona, jednocześnie jest tutaj luz, więc będzie to totalnie przewiewny topik. Do niego też można było dokupić shorty, ale ja się na nie nie załapałam w moim rozmiarze, więc to zależy po prostu, jaki nosicie. Ale z tej samej jakby wersji zamówiłam beżowe. To jest dokładnie ten sam model, który był tutaj do kompletu.
No i szczerze jakoś ja bym tutaj widziała takie bardziej spodnie, wiecie, z paskiem, z zakładkami, takie bardziej o eleganckim kroju, a nie takie po prostu zwykłe, klasyczne shorty z gumowaniem. Ale jeśli chodzi o jakiś taki codzienny użytek do jakiegoś t-shirtu, zwykłego topu, to te shorty wypadają super. Kosztują 80 zł, wykonane są z lnu, z bawełnianą podszewką tutaj w kieszeniach. I występują w kilku wersjach kolorystycznych. Na sobie mam rozmiar L, ponieważ właśnie taki noszę w shortach z tej marki. No jak widzicie, są z wysokim stanem, jest tutaj gumka, która mocno się rozciąga, a jednocześnie, jak widzicie, tutaj jest luz w nogach. Nie podkreślają mi brzucha, ładnie wyglądają, są też króciutkie, fajne, no moim zdaniem właśnie super do latania na co dzień. Wyświetliło mi się ostatnio wiele rolek, że milenialsi mają tendencję do wkładania ubrań w spodnie z przodu. No ale jak tego nie robić, jak, wiecie, zamawiając komplety dostajemy tak luźne rzeczy, które zakrywają to, co mamy pod spodem. No jakby nie rozumiem, ja jestem fanką podkreślania talii, więc albo lubię włożyć w spodnie materiał, ale to nie będzie możliwe w tym przypadku ze względu na to, że tej koszuli jest naprawdę bardzo dużo. Moim zdaniem ona będzie fajna do leginsów, żeby wiecie, zakryć tyłek i w takiej luźnej wersji nosić, ponieważ jak koszuli jest aż tyle, no to nie włożymy jej pod spodnie, ponieważ tutaj nam się zrobi po prostu kopułka tego materiału. Jeśli chodzi o ten komplet, jest wykonany z bawełny muślinowej i ja bardzo lubię taki materiał. Kiedyś nie przepadałam, teraz mi się bardzo podoba. Koszula kosztuje 110 zł, na sobie mam rozmiar L. Ma piękny kolor, ponieważ jest to beż, który delikatnie wpada w szałwiowy kolor. Mam wrażenie, że jest taka nutka szałwi w środku. Bardzo mi pasuje. Na sobie mam rozmiar L, jest jak widzicie bardzo luźna. Spokojnie mogłabym tutaj zejść z rozmiarem niżej, ponieważ jednak koszule w H&M mają tendencję do bycia oversize'owymi, ale w takiej wersji związanej bardzo mi pasuje. Coś, co wydaje mi się, że mocno rzuca się w oczy, to fakt, że mimo tego, że jest to komplet, to są to rzeczy w nieco innym kolorze. Tutaj ten dół moim zdaniem jest klasycznie beżowy, taki chłodno-beżowy, a właśnie w górze widzę nutkę zieleni. Widzę to na żywo, widzę to w kamerze, nie wiem, czy wy macie takie same wrażenie. Jeśli chodzi o shorty, kosztują 80 zł, są z wysokim stanem. Mamy tutaj paseczek do związania, są jak widzicie tutaj super luźne, mają duże kieszenie, no wypadają świetnie tak naprawdę. Tutaj zarówno z przodu, jak i z tyłu. Nie mam się absolutnie doczepić. Obie te rzeczy występują w kilku kolorach, więc wydaje mi się, że każdy znajdzie coś dla siebie. Kolejną koszulę zamówiłam w rozmiarze M, ponieważ tak myślałam, że będzie duża i tak czy inaczej jest dalej. Wiecie, ten oversize jest moim zdaniem troszeczkę zbyt mocny. Kosztuje 128 zł, wykonana jest z bawełny z lnem pół na pół i dostępna jest także w niebieskiej wersji oraz czarnej. Mi się spodobała ta w paski. Mam wrażenie, że ma troszeczkę Taki motyw bieliźniany, koszuli nocnej, ze względu też na tutaj te szerokie rękawy, szeroko skończone, ale podoba mi się. Wydaje mi się, że zdecydowanie lepiej będzie wyglądała do dopasowanych rzeczy, ale akurat mam tutaj takie luźniejsze jeansy, z którymi zmierzę. Spodnie są z takiego modelu bardziej luźniejszego, kosztują 128 zł, na sobie mam rozmiar 42. Tutaj w pasie leżą perfekcyjnie i są tutaj dosyć dobrze dopasowane, a później są takie bardzo proste. Nie rozchodzą się, nie są szerokie, ale mają taki totalnie niespotykany krój. Nie wiem, czy to jest coś, co mi się podoba. Zamówiłam ze względu na to, że ja bardzo lubię jasne jeansy, ale nie jest to coś chyba, w czym bym się czuła dobrze, nawet z jakąś bardziej dopasowaną górą, więc to sobie zdecydowanie odpuszczam. Ta spódnica to jest absolutny hit. Kosztuje jedynie 53 zł, to jest bardzo niska cena, w szczególności, że jest wykonana w połowie z wiskozy, reszta to poliester z 3% elastanem. Wydaje mi się, że jest wystarczająco dobry skład, jak na, wiecie, upalne dni na lato, ale to też jest coś, co założymy bez problemu jesienią, zimą czy wiosną, ponieważ jest to nieco grubszy materiał, który będzie fajnie wyglądał też z rajstopami, czy cieniutkimi, czy bardziej kryjącymi. Na sobie mam rozmiar L i jakby wygląda perfekt, ale jest tak ciutkę zbyt luźna. Tutaj ta gumka mocno się rozluźnia, więc wydaje mi się, że lepszy będzie mniejszy rozmiar, który będzie po prostu lepiej siedział tutaj w talii. No ale jak widzicie, przepięknie się układa. Jest ona wystarczająco długa, żeby mogła założyć ją w najwęższym miejscu w talii i jednocześnie mam tutaj jeszcze trochę materiału pod pośladkami. Układa się przepięknie, ma bardzo ładne zakładki, jest szara w delikatny prążek. No moim zdaniem coś cudownego. Dostępna jest także czarna wersja, więc wydaje mi się, że złożę zamówienie na oba kolory po prostu w mniejszym rozmiarze. Jeśli chodzi o górę, zamówiłam ze względu na to, że jak mówiłam, uwielbiam rzeczy z lampkami. Tutaj niestety skład nie jest dobry, ponieważ jest to 100% akryl, więc raczej nie jest to coś, co i tak bym zostawiła. Zamówiłam tak z ciekawości, ale tutaj krój totalnie mi się nie podoba. Przede wszystkim przez to, że on nachodzi mi tutaj na szyję i nie jest to wygodne. Tutaj jest w ogóle za bardzo dopasowany przy szyi i przy rękawach. No to jest M-ka, więc jakby ma prawo, ale wszędzie indziej jest taki luz i to nie układa się zbyt dobrze. Jakby mogło być dobrze, ale niestety nie jest, więc tutaj góry wam nie polecę, ale spódniczka to jest hit. To moim zdaniem jest coś fajnego do pracy. No, jeśli pracujecie w biurze, to wydaje mi się, że to będzie fajna opcja, ponieważ jest taka grzeczniejsza. Jest to szmizjerka, która kosztuje 120 zł, wykonana jest z wiskozy z 15% poliamidem. Tutaj na sobie mam rozmiar L, jak widzicie, jest bardzo luźna, więc można tutaj zejść o jeden rozmiar niżej. Ja teraz jestem pomiędzy L-ką a XL-ką, no i tutaj ta L-ka jest, jak widzicie, w opór luźna, w szczególności rękawy, ponieważ one są jakby takie bardzo niskie, szerokie i No wydaje mi się, że w przypadku mniejszego rozmiaru też będzie jak najbardziej ok, tym bardziej, że ja tutaj wszędzie mam luz. Bardzo spodobał mi się ten wzór, ponieważ mamy tutaj różnej grubości paski i moim zdaniem bardzo ładnie wygląda. Ma taki dłuższy kołnierzyk, troszeczkę dziwnie się czuję tak zapięta aż tutaj, ale jest tutaj luz generalnie, jakby nic mi tutaj absolutnie nie przeszkadza. Zazwyczaj w koszulach się nie mogę dopinać do końca, ponieważ czuję ten materiał za bardzo tutaj na szyi. Tutaj nie ma tego problemu, ale po prostu dziwnie się czuję, jak tutaj nic nie ma. Wydaje mi się, że fajnie by było dodać tutaj jakąś biżuterię, ponieważ no, czegoś mi brakuje. Jestem przyzwyczajona, że tutaj ta strefa jest goła. Ma bardzo fajną długość, cudowny materiał i występuje także w innej wersji kolorystycznej. Tam jest połączenie takiego trochę burgundowego brązu i niebieskiego wzór, więc też zdecydowanie sprawdźcie. Na koniec taka zwiewna, kwiecista sukienka, która ma przepiękny krój, kosztuje 165 zł, wykonana jest z wiskozy z bawełną pół na pół i z bawełnianą podszewką. Na sobie mam rozmiar L, leży perfekcyjnie. Jest to sukienka, która jest bardzo prosta, z zagumowaniem tutaj w talii, więc talia jest bardzo ładnie podkreślona. Dół jest w kształcie litery A, jest zwiewny do połowy łydki. Sukienka ma opuszczone ramię, tutaj podwójną falbankę i przez to, że ten materiał jest taki bardzo lekki, to super się to układa. Tutaj w rękawach jest silikon, więc wszystko się ładnie trzyma, a tutaj jest po prostu to gumowanie, ale wszystko jest jakby nieściśnięte, w sensie nie czujemy dyskomfortu, jest bardzo luźna i zwiewna, ale po prostu wszystko, wiecie, zostanie, że jak się pochylę, to nic nie będzie widać, ponieważ tutaj jest ta guma i na pewno się nie będzie zsuwać. Z tyłu wygląda w ten sposób. No moim zdaniem jest przepiękna, kolory też są super, mamy tutaj połączenie brzoskwini, różu, zieleni, a cała baza jest w takim odcieniu jakby ekri, lekko żółtawa. Kochani, to by było wszystko na dziś. Koniecznie dajcie mi znać, co spodobało Wam się w tym filmiku. To był taki miszmasz typowo letnich rzeczy, ale także trochę już takich bardziej eleganckich, biurowych bym powiedziała. O ile ta pogoda mi się za oknem bardzo podoba, tak nie mogę doczekać się jesieni i żeby pokazać Wam fajne jesienne stylizacje. No ale póki co jeszcze bawimy się tutaj latem. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I need you. I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.